Cześć, z tej strony Jawczo i dziś pokażę wam, jak zagrałem w turnieju Pavlov VR. Było intensywnie, było ciężko, ale dotarłem dalej, niż sam się spodziewałem. Zostańcie do końca, bo ta historia ma naprawdę mocny finał. Zasady są proste, 12 graczy, każdy ma jeden cel: wygrać. Gramy 1 na 1 w trybie Team Deathmatch, czas meczu to 7 minut, wygrywa ten, kto zdobędzie najwięcej fragów. Ale to nie wszystko. W pierwszych eliminacjach jest coś takiego jak złoty bilet. Druga szansa dla przegranego. Dostają go tylko dwie osoby, które mimo porażki zrobiły największy rozpierdziel. A teraz zapraszam was na moją drogę przez turniej. Przed nami runda z The Nice Guyem. To był zawodnik, którego obawiałem się najbardziej w tym turnieju. Nie dajcie się zwieść tej nazwie, bo potrafi być bezlitosny. Zobaczcie, jak mi poszło. O. Aj. Dobra. Ale stresik. Jest. Nawet nie wiecie, jak mi się trzęsą ręce. Te 3 minuty trwają wieczność. Tak jest. Lecimy z tym tematem. Tak jest. Dajcie, dupcia. Oh yeah.
Oh yeah. Kurde. Chyba już jest końcówka. Tak jest.
Ja pierdolę.
Jest.
Nie, nie.
Jest.
Nie, nie, nie.
Kurwa, jest. Wygrałem.
Ale to co, to już koniec dla mnie jest?
To już koniec, no, dla ciebie koniec.
To już koniec?
I tym oto sposobem awansowałem do ćwierćfinału, a moim kolejnym przeciwnikiem będzie nikt inny jak Sonic. Młody, szybki i cholernie skuteczny. Zapowiada się fantastyczna walka. Zobaczcie sami.
Jeden. Drugi. Trzeci. Deklasacja! Ale czopka. Ajajaj. Jest. Ale zjebałem. Ale czapka. Yo! Jest!
Ty serio masz jakieś cheaty, ty!
Dawaj piąteczkę, dawaj piąteczkę, za tobą jestem, za tobą jestem, piąteczka.
Facet!
Dzięki za giereczkę, bardzo ładnie. Piu, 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 piu.
Ty serio jesteś cheater.
Pamiętacie złoty bilet? To druga szansa dla tych, którzy przegrali, a zabili najwięcej. Scrappy przegrał z Magixem już w pierwszym etapie, ale jego liczba fragów dała mu bilet z powrotem, prosto na moją drogę do finału. Gość, który już odpadł, ale wrócił silniejszy. Zobaczymy, czy ta druga szansa okaże się dla niego przepustką do zwycięstwa, czy końcem. Oglądajcie.
Tak jest. Muszę go zlokalizować. Gdzie on może być? On jest dobrym strzelcem niestety. To strasznie dobrym strzelcem. Nie widać go.
Dobra, dostał. Dobra, mam. Rotuję, rotuję. Zmieniam pozycję. Ja, a kurwa, jaki bambik ze mnie, nie? Ale mi jedno. Ale mam loła. Ja cię biję kulę. Tak jest. Jest. Nie widzę go. Kurwa. Kurwa mać. Ale czosnek, nie? Kitra się. Aj.
Jest, kurwa!
Przejebałem. Nice, ładnie.
Jest, kurwa!
Gratuluję. Gratuluję.
Ale widziałem cię, jak wbiegałeś w budynek, nie? I już wiedziałem, że będziesz mi dupę robił.
Nie, nie wierzę. Nie wierzę.
Pięknie.
Kurwa, pięknie, ładnie.
O!
Okej, przegrałem w półfinale, ale usiądźcie, bo to, co wydarzyło się dalej, to czyste kino. Magix, gość, który w pierwszej rundzie wyeliminował Scrappy'ego z turnieju, spotkał się z nim znów, tym razem w wielkim finale. A Scrappy trzymał w dłoni złoty bilet i był gotowy, by napisać zupełnie nowy rozdział. A teraz zobaczcie ten mecz.
Kurwa, wiedziałem. Kurwa, no! W końcu. Kurwa. Dobra, no spokojnie. Zdradził cię laser, chłopaku. 5-5. Kurwa, ręce mi się tak trzęsą. Yeah! Kurwa! Pięknie! <laughs>
I tak właśnie Scrappy został zwycięzcą w turnieju Zmarszczonych Kałachów. Musicie przyznać, że droga do zwycięstwa była naprawdę kręta. Jeśli chcesz przeżyć coś podobnego, dołącz do naszego Discorda i zgarnij miejsce w kolejnym turnieju. Link w opisie. Dzięki za oglądanie, jeśli dotrwałeś do tego momentu, to naprawdę szacun. A i jeszcze jedno. W tym roku chciałbym dobić 1000 subów i z twoją pomocą to się może udać. Zostaw suba, łapkę w górę i komentarz, oczywiście jeśli chcesz. Każdy z nich to dla mnie sygnał, że warto robić coś dalej. Do zobaczenia na polu walki i kto wie, może następnym razem to ty będziesz legendą turnieju.